Punkt materialny porusza się po linii prostej. Przebywa drogę 67 metrów w czasie 10 sekund. Na wykresie przedstawiono zależność wartości prędkości punktu od czasu. Oblicz czas, w którym punkt materialny poruszał się ruchem jednostajnie przyspieszonym, a następnie oblicz wartość przyspieszenia, z jakim poruszał się ten punkt do momentu osiągnięcia maksymalnej prędkości. Zróbmy sobie prosty rysunek. Mamy nasz samochodzik i on zaczyna z zerowej prędkości i w ciągu 10 sekund będzie sobie zasuwał z prędkością 8 metrów na sekundę i wiemy też, że przebył drogę 67 metrów. Dobrze. Zacznijmy od obliczenia czasu, w którym punkt materialny poruszał się ruchem jednostajnie przyspieszonym. Możemy sobie tutaj odciąć kawałek tego wykresu, tego trójkąta tutaj. Tu będzie taki prostokąt. Nazwijmy sobie, że tu jest jakiś czas t i my chcemy obliczyć ten czas t właśnie. Wiemy oczywiście, że tutaj pole pod wykresem da nam drogę przebytą przez ten samochód. I my mamy tą całkowitą drogę 67 metrów, zatem możemy sobie napisać równanie, które opisuje nam to właśnie pole. Myślę, tak będzie najłatwiej. Wykorzystujemy jednocześnie te dane z zadania i jeszcze wykres. Zatem robimy tak. Dobrze, czyli mamy taki trapez. Tutaj ta górna wysokość trapezu to jest 10 minus t, a tutaj mamy po prostu 10 sekund. Dobrze, i jeszcze wysokość trapezu to jest 8 metrów na sekundę. No to piszemy 67 równa się. I mamy tak. Połowa sumy podstaw. Tutaj mam sumę podstaw, dzielę na 2 i jeszcze mnożę przez wysokość, czyli 8 metrów na sekundę, a to już jednostek nie będę pisał. Od czego by tu zacząć? Może tak, to sobie skrócę, tu będzie 4 i teraz tutaj nad tą kreską ułamkową sobie uporządkujmy, tam będzie po prostu 20 minus t. Zatem zapisuję 67 równa się 20 minus t i to jest wszystko w nawiasie, bo to jest taka oddzielna rzecz i ona jest mnożona przez 4. 67 równa się 80 minus 4t. 4t równa się 13. Zatem t równa się 3,25 sekundy. Oblicz czas, w którym punkt materialny poruszał się ruchem jednostajnie przyspieszonym, to mamy zrobione, a następnie oblicz wartość przyspieszenia, z jakim poruszał się ten punkt do momentu osiągnięcia maksymalnej prędkości. Czyli teraz nas interesuje tutaj ten fragment, kiedy on sobie po prostu przyspiesza. Chcemy obliczyć przyspieszenie, no to zapiszmy wzór na to przyspieszenie. Przyspieszenie to będzie zmiana prędkości podzielona przez czas. To ile wyniosła zmiana prędkości? Zmiana prędkości wyniosła 8 metrów na sekundę w ciągu 3,25 sekundy. Biorę kalkulator i dzielimy. 2,46 metra na sekundę na sekundę, czyli sekundy do kwadratu.